I nie mogą grać.
Mam sen.
Mija, ja nie wi- i wiesz co? Ja aktualnie gram na podglądzie na... Okej, jeden nie żyje.
Prawie przegry...
A, zabijesz tamtego też.
Tak, prawie przegrałem, bo kurde na schodach się blokowałem cały czas.
Round two.
I nie mogłem go przejść.
Mija, weź połóż się może, co? Okej. Mój nie żyje. Pomóc ci, czy dasz radę sobie? To popatrzymy sobie, jak Adam sobie daje radę z przeciwnikiem.
Noż! Cholerna mysz!
Nie, nie oglądałem.
Walczysz teraz ty.
O, proszę. Mija. Mija.
I miałem pecha, bo jak chciałem dać defensywę, to i myszka co chwilę przeskakuje w to miejsce, co chciałem dać, nie? Gra na myszce w tą grze to jest po prostu porażka, nieporozumienie.
Round three.
Jak będzie wolne miejsce, to ja chętnie.
Nie żyje. Uważaj, biegnę do ciebie, ponoć cię zabiję od razu, a nie. Jo, chamcy grają.
Serio? Zero honoru.
To revenge nabijesz może przy okazji. Walcz z nimi. Od tyłu ci idzie.
Cholera, mija!
Cześć.
Hej.
Brawo. Czekaj, to jest chamstwo, to jest chamstwo, nie? Totalne. Jak nie skończyłeś, a ci zaatakuje już, nie?
A masz, chamie. A! A, podstawka z trzema hełmami. Każdej tej. Okej, ja swojego załatwiłem.
On biegnie do ciebie, ty.
Pomóc ci, czy go zabijesz?
Nie, no on mnie zabije najwyżej, wiesz, nie, nie ten, może być honorowo. Zagapiłem się, wiesz, bo akurat czaty przełączałem, czekaj, bo muszę ustawić. Dobra, już widzę twoje czaty, więc dzień dobry, dzień dobry. A ty Japończykami grasz?
Tak. <laughs> LOL! What the fuck? To było dziwne.
Zrobił ci coś strasznego.
<laughs> To było dziwne.
Dobra, teraz się skoncentruję, mam nadzieję.
On... No i dlatego nie cierpię tarczownika. Kurza twarz. Noob klasa.
Ja ci powiem, że jest, jakaś jest jakieś przegięcie pały, nie wiem, ja jestem przy gościu, on nic nie robi, wciskam rozbicie bloku i, i koniec, i nic się nie dzieje, nie?
Cholera. Nie cierpię tarczowników. A co do tego, to musisz uważać, bo jeżeli walczysz z jednym rycerzem z tym mieczem, musisz uważać na bliski dystans, bo ona ma bardzo szybkie ataki z bliskiego dystansu w zwarciu. Okej, załatwiony. Ten jest pikuś. Brawo!
No, mów, udało się.
Brawo!
Dobrze, dobrze. To była panika gaming raczej, ale poszło.
E, dziękuję, ja tam nie podchodzę. O, patrzcie, patrzcie, unik zrobił. Okej, mój nie żyje.
Strasznie dziwnie. Powiem ci, że tutaj trzeba naprawdę dużo ćwiczyć. Mój mnie załatwił.
No nie cierpię tego, tego Morgensterna. W cholerę jasną. Nie cierpię Morgensterna! Noob klasa. Jest. To jest buława. Niby. Nie wiem, jakim sposobem to jest buława. Dobra, ciebie trzeba załatwić na szybkich atakach.
Ja ci powiem, że jestem jakiś upośledzony w tej grze, nie?
Czemu?
Oni tak szybko zadają te ataki, ja nie mogę nawet, wiesz, przestawić ani nic, a z drugiej strony jak ja wyprowadzam ataki, tak, to nie ma opcji. Oni wszystko mi blokują, nie?
O cholera. Mój leży. Oho, ho, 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 ho.
No ten mój to w ogóle nie jest ranny.
Jest troszkę ranny.
No mało, proszę. Widzisz?
Ach.
On jest straszny.
pięć euro się płaci za suba. Muszę dystans skrócić. No, zobaczymy, co powiesz, no. Ja muszę na niego inaczej działać. <laughs> Na nich. Co? Ała.
Serio? Uważaj, biegnie do ciebie.
Spoko, ja już swojego zabiłem.
Ja nie lubię z tymi barbarzyńcami walczyć, jak walczę. To jest najgorsze, wiesz, że zazwyczaj wybierze mi postać przeciwko takimi postaciami, która jest słaba dla mnie. Przeciwko nimi walczę. Co ja pierdzielę?
No, tutaj szarża jest bardzo fajna.
LOL! <sighs> Fuck!
Yuuhi, yuuhi, kurde, widzisz, jestem chyba lepszym wikingiem.
Gdybym miał Kenseja tutaj swojego. Uważaj. Przydałaby się garda w tym momencie, wiesz? Dam ci. Nie, to, to jest cep! Ten z tarczą walczy cepem. No.
Uf, udało się. No, powiem ci, że ten pojedynek naprawdę wyrównany jest.
Nie, według e, studenckiego A G H edu kropka p l e, broń, którą walczy ten z tarczą, to jest cep.
Ja już swojego poskładałem. <clears throat> Nie będę wam przeszkadzał.
Nie, nie przeszkadzaj. Dobrze się walczy przeciwko niemu, wiesz? Kiedy na, nazwał, da, nabrał troszkę, że tak powiem, pokory, no.
Pokory.